Cześć, witam Was bardzo serdecznie na megadyskont kropka p l. Pokażę Wam dzisiaj zabawkę od firmy Fisher-Price, a będzie to Szczeniaczek Uczniaczek przeznaczony dla dzieci od szóstego miesiąca życia.
Wszyscy teraz liczą tak jak my. Jeden, dwa, trzy. Jeden, dwa, trzy. Cztery, pięć, sześć. Cztery, pięć, sześć. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I jeszcze raz. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Szczeniaczek Uczniaczek to sympatyczny pluszak. Jest on bardzo mięciutki i miły w dotyku. Oczywiście jest to zabawka edukacyjna, jak to od Fisher-Price bywa. Aby ją włączyć, wystarczy przytrzymać lewą stópkę.
Poziom pierwszy. Pobawimy się?
Od razu przechodzimy do poziomu pierwszego, e, przeznaczonego dla dzieci od szóstego miesiąca życia. Poziom pierwszy to odkrywanie. Za aktywne odgrywanie rączkami maluszek nagradzany jest wesołymi dźwiękami, zwrotkami i piosenkami. Naciskając łapki, stopę, brzuszek, serduszko lub uszko, e, pieska, dziecko słucha prostych słów, literek, nazw części ciała i kolorów. Na całym ciele mamy różne przyciski, na uchu, na dwóch rączkach, na serduszku, które również się świeci, na brzuszku i na dwóch stopach. Zaczniemy oczywiście od ucha.
Ucho.
Piesek nam mówi, jaka to część ciała.
Mam niebieskie ucho.
A drugi, drugie polecenie to y, piesek mówi nam, jaka część ciała jest w jakim kolorze.
Niebieskie i miękkie uszka mam i chętnie się głaskać po nich dam.
A trzecia, trzecia, trzeci dźwięk to oczywiście melodia.
Czas na alfabet. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, L, M, N, O, P, R, S, T, U, W, Y, Z, Z, Z. Teraz już alfabet znasz, śpiewaj ze mną, radę dasz. <laughs> Brawo!
Prawa ręka jest oznaczona literkami, więc od razu możemy się domyśleć, że będzie tutaj chodziło o abecadło. Przejdziemy teraz do lewej ręki, która jest zielona.
Ręka. Moja zielona ręka. Zielona ręka, niebieskie uszy, czerwony nos.
No i tutaj również, tak jak w przypadku ucha, są dwa zdania twierdzące, po których następuje piosenka czy też melodia. Zobaczymy teraz, co się stanie, kiedy przyciśniemy serduszko.
Serce.
Serce nam puka.
Bardzo cię lubię. Pewnego dnia pajączek się w rynnie śliskiej skrył. Wtem deszczyk spadł i wnet pajączka zmył. Wyszło słoneczko i woda wyschła w krok.
Zobaczmy, co się stanie, kiedy przyciśniemy brzuszek.
Brzuszek. To mój brzuch. Jest na literę B. Brzuch, brzuch, brzuszek.
Oczywiście, jeżeli e, przyciśniemy brzuszek, to znowu usłyszymy e, melodyjkę. Tak samo będzie prawdopodobnie w przypadku stopy.
Stopa. Fioletowy. W kolorach różnych stopy mam dwie. Mam stopy dwie. Pogłaszcz je.
Kiedy chcemy zmienić poziom na wyższy, wystarczy przytrzymać lewą stopę.
Poziom drugi.
No jest,
Nauczymy się czegoś nowego.
jesteśmy teraz na poziomie drugim. Poziom drugi to zachęcanie. Jest to poziom przeznaczony dla dzieci od dwunastego miesiąca życia. Zobaczmy, co teraz się stanie po naciśnięciu różnych części ciała.
Niebieskie ucho. Wszyscy teraz liczą tak jak my. Jeden, dwa, trzy. Jeden, dwa, trzy. Cztery, pięć, sześć. Cztery, pięć, sześć. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I jeszcze raz. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Tym razem ucho ma nam do zaoferowania liczenie. Zobaczmy, co się zmieniło w abecadle.
Żółta ręka. Daj buziaka. O tak. Ciasto zjem, ciasto zjem, ciasto chcę, więc bardzo proszę, upiecz mi je. Ubij, wymieszaj, do pieca szybko włóż, a potem sprawdzaj, czy się upiekło nam już. Zielona ręka. Jeśli humor masz od rana, w dłonie klaszcz. Jeśli humor masz od rana, w dłonie klaszcz. Jeśli humor masz od rana, buzia się uśmiecha sama. Jeśli humor masz od rana, w dłonie klaszcz. Przybij piątkę.
Zobaczymy teraz, co się dzieje, kiedy wciśniemy serduszko.
Czerwone serce. Mrugaj, mrugaj, gwiazdko nam, skąd ja cię tak dobrze znam? Patrzysz z nieba nie od dziś i jak diament pięknie lśnisz. Mrugaj, mrugaj, gwiazdko nam, skąd ja cię tak dobrze znam?
Tutaj również pojawia się sympatyczna melodia. Przechodzimy teraz do brzuszka.
To mój brzuszek. <laughs> Głaszczę się po brzuszku. A ty? I ja też! Mocno przytul mnie, tak lubię to. A ty? I ja też!
Stopa.
Fioletowa stopa. Głowa, ręce, nogi i palce stóp. Głowa, ręce, nogi i palce stóp. Oczy, uszy, usta i nos. Głowa, ręce, nogi i palce stóp. Poruszaj palcami u stóp.
No i mamy tutaj też jakieś zadania dla dziecka. A jeżeli raz przyciśniemy lewą stopę, to znowu nasz szczeniaczek się zaśmieje. Przejdziemy teraz do poziomu trzeciego.
Poziom trzeci. Pobawimy się w naśladowanie. Jupi!
Poziom trzeci, czyli naśladowanie, jest przeznaczony dla dzieci od osiemnastego miesiąca życia.
Posłuchaj. Co to? To kaczka. Kwaczmy jak kaczka. O, też to słyszysz? To był lew, wy zaryczcie też.
Tutaj oprócz takich zwykłych dźwięków poznajemy również zwierzątka.
Auto jest na A, auto robi brum. Powtórz za mną. Brum, brum, brum.
Po naciśnięciu ręki z abecadłem pojawiają nam się słowa na kolejne litery alfabetu.
Baranek jest na B. Jak on mówi cześć? Zabecz jak baranek. B, B, B. Ręce się myje właśnie tak, właśnie tak, właśnie tak. Ręce się myje właśnie tak, aż całkiem czyste są.
Zielona ręka uczy nas myć ręce.
Udawajmy, że machamy do przyjaciela.
No i oczywiście mamy pomachać. Serduszko znowu bije.
A kuku, kocham cię.
No i tutaj uczymy dziecko, że serce jest po-, powiązane z uczuciami, no, ponieważ po naciśnięciu tego serduszka właśnie nasz szczeniaczek mówi nam, że kocha dziecko.
Jestem głodny. Czy już pora coś zjeść?
No i tutaj dziecko się uczy zależności między brzuszkiem a jedzeniem.
Coś na niby ze mną zjedz, jakąś zjedz zdrową rzecz. Brzuszki napełniamy różnymi pysznościami.
No i uczy się, że jeżeli jesteśmy najedzeni, to brzuszek jest pełny. Zobaczymy teraz, co nam mówi stopa.
Tup jak słoń.
Również są to jakieś zadania dla maluszków, w tym przypadku tupanie.
Tup jak wielki słoń, tup, tup, tup. I jak kangurek skacz, hop, hop, hop. Jak mała małpka kręć się. Naśladuj ładnie zwierzątka te.
A lewa stopa.
Znowu albo szczeka, albo nasz szczeniaczek się śmieje. Aby wyłączyć zabawkę po trzecim poziomie, również trzeba przytrzymać chwileczkę
Pa, pa!
lewą stopę. No i nasza zabawka jest w tym momencie wyłączona, więc dziecko może ją zabrać ze sobą do łóżka bez obawy, że w nocy obudzi się przez przypadek, włączając którąś melodię. Szczeniaczek Uczniaczek to zabawka edukacyjna. Jak widzieliście, ma on trzy poziomy nauki dla dzieci od szóstego, od dwunastego i od osiemnastego miesiąca życia. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. W innej mojej recenzji znajdziecie żeński odpowiednik szczeniaczka, czyli siostrzyczkę szczeniaczka uczniaczka, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. A jeżeli chcielibyście mieć tą zabawkę, to zapraszam na megadyskont kropka p l.